Girba Nubio to specjalny, bezbarwny produkt na bazie wody o matowym efekcie gumy. Nadaje krawędzi dużą objętość i zaokrąglony wygląd. Produkt ma rzadszą konsystencję, co ułatwia nakładanie gumy na krawędź taśmy. Jeśli żel jest zbyt rzadki, przelej potrzebną ilość do małej miseczki i użyj od razu. Pozostaw na około dziesięć minut w temperaturze osiemnastu stopni Celsjusza. Wyższe temperatury przyspieszą ten proces. To zagęści konsystencję, dzięki czemu łatwiej będzie kontrolować aplikację, a żel nie będzie tak mocno kapać. Jak używać Girba Nubio Opaco? Najpierw przetnij taśmę, aby uzyskać czystą krawędź. Możesz użyć obcęgów, craft tool lub dziurkacza do pasków o odpowiedniej szerokości i kształcie. Nałóż jedną do trzech warstw gumy na gładką, czystą krawędź, w zależności od pożądanej objętości. Pozwól żelowi wyschnąć po nałożeniu każdej warstwy. Po całkowitym wyschnięciu produktu Girba Nubio nałóż farbę akrylową Angelus. Dzięki temu uzyskasz kompaktowe wykończenie, które doskonale wtopi się w kolor taśmy. Czasami trzeba zmieszać dwa odcienie, ponieważ żaden nie pasuje idealnie. Polecane odcienie łatwo znaleźć dla każdej wodoodpornej taśmy. Dla najlepszego efektu można dodać krople dulera bezpośrednio do farby. Farba będzie matowa, tak jak powierzchnia taśmy. Korzystanie z Girba Nubio Opaco wyniesie Twoje produkty na najwyższy poziom doskonałości. Słyszysz te brawa? To dla Twoich idealnych krawędzi na wodoodpornej taśmie.